Dzień dobry. Jest sobota, trzeciego maja, godzina a pięć po wpół do pierwszej po południu. Przyjechałem tutaj, żeby sprawdzić, jakie problemy z parkowaniem napotykają kierowcy przyjeżdżający do naszego miasta. I widzę, że chociaż rok mamy już nową władzę, coś tam się w mieście zmieniło, ale w temacie parkowania w Solankach akurat nic. Czy naprawdę komuś się wydaje, że kierowca, który przyjedzie pierwszy raz do Inowrocławia, to zauważy tę małą tabliczkę, że tam dalej jest dla niego przygotowany duży parking? Myślę, że nie. Tej tabliczki naprawdę kierowcy nie widzą. Przynajmniej ci, którzy są tu pierwszy raz. Przed chwilą Państwo zaparkowali auto, ja do nich podszedłem, zapytałem się, czy tą tabliczkę widzieli. No, byli bardzo mocno zdziwieni, powiedzieli, że teraz ją widzą, jak im pokazałem. Tak samo w to miejsce tej tabliczki należałoby jakąś bardziej czytelną informację o parkingu postawić. Inne kolory. Co to za kolory? Biały na brązowym. I to jeszcze takie małe. Właśnie przed chwilą pokierowałem przyjezdnych, żeby skręcili tutaj na parking, bo zauważyłem, że stanęli i się zastanawiali, co tu dalej robić. Na sto procent nie widzieli tej brązowej małej tabliczki. Jak się chce, to można czytelnie oznakować, gdzie jest parking. Tylko dlaczego dopiero przy samym parkingu? Takie znaki powinny co najmniej pojawić się w miejscu tych śmiesznych brązowych tabliczek. Może pora jednak usankcjonować parkowanie wzdłuż tej ulicy. Dlatego, że i tak, i tak jest wydeptane, a zieleni to my tu mamy pod dostatkiem. Za to miejsc postojowych brakuje. Wystarczyłoby to miejsce odpowiednio oznakować. Może ewentualnie wyłożyć to pobocze tymi panelami plastikowymi, tak jak się robi parkingi zielone.
Tak samo tutaj. Tak naprawdę należałoby zlikwidować tą barierkę, wyłożyć ten <clears throat> smętny trawnik panelami i dopuścić tutaj skośne parkowanie albo prostopadłe. Z dziesięć miejsc to tu co najmniej jest. Może najwyższy czas zrobić w tym miejscu przebicie do ulicy Rąbińskiej i wprowadzić na ulicy Przystawku i na ulicy Rąbińskiej na tym odcinku za sanatorium przy tężni jeden kierunek. Trochę by to poprawiło płynność ruchu. A tak naprawdę komu by w sezonie, a szczególnie w weekendy, przeszkadzał w tym miejscu parking tymczasowy? Oczywiście dobrze pokierowany kierowca do tego parkingu na pewno by tu auto zostawił, nie łamiąc przy okazji jakichkolwiek przepisów. Tymczasowy, a szczególnie na weekendy, kiedy mamy bardzo dużo turystów. Przecież tu i tak trawy to tu już w ogóle nie ma. Panie prezydencie, pan pomyśli. Naprawdę nie wiem, komu jest w tym miejscu potrzebne oznakowanie przejście dla pieszych, które powoduje, że tam stoją cztery auta, obecnie łamiące przepisy, gdyż wyłączono tam obszar z ruchu. Dlatego, że nie wolno parkować dziesięć metrów od przejścia dla pieszych. Wystarczyłoby to przejście po prostu zlikwidować, zostawić jako sugerowane i mamy cztery miejsca do parkowania legalne. Za dużo mamy tych miejsc w Solankach? To jeszcze nie koniec. Mały suplement. Wracałem właśnie do domu i zobaczcie, co zobaczyłem. Jest godzina za dwanaście pierwsza. Żebyście nie myśleli, że to jest w innym czasie robione niż poprzedni, poprzednie ujęcia. I zobaczcie, można powiedzieć, cały parking wolny.
A tam ludzie stoją na trawnikach. Gdzieś tutaj jest błąd. Brak informacji, że mamy tu parking. Może na wlocie do miasta. Może jakieś mapy, tablice w samych Solankach. No coś trzeba z tym zrobić. Tam nie ma miejsc do parkowania, tutaj wolny parking. Panie prezydencie, trzeba coś pomyśleć. I teraz już naprawdę dziękuję.